Ja też. To świetny facet. Płynie w nas ta sama krew i dlatego, choć jest dla nas niemal obcy, kochamy go. To mój syn. Kiedy przeniosą syna do innego szpitala, porozmawiam z nim. I z adwokatem. Dziękuję pani. Chcę też porozmawiać z Luisą. Przyjechali. Gratuluję młodej parze. Dziękuję. Żałuję, że nie byłam na uroczystości, ale nie wyobrażacie sobie, ile miałyśmy problemów. Wyobrażamy sobie. Tak się cieszę. Szkoda, że nie mogłam być z wami, a zwłaszcza z tobą, mamo. Gratulacje. Gratuluję, tato. Zabraniam nazywania mnie tato. Zabraniam. Byłaś u niego? Tak. Zrobi wszystko, żeby ukarać Luisę. Nie zmądrzał ani odrobiny. Co tu robisz? Przyszedłeś się ze mną zobaczyć, a cóż innego mógłbym to robić? To twoja wina. To ty zacząłeś się kłócić. Teraz to ja jestem winowajcą. Tak. Nie powinieneś im tego mówić. Zrozum, że próbowałem tylko chronić córki. Eleonora daje im jak najgorszy przykład z tym zigolakiem. Ile razy sam mnie prosiłeś, żebyśmy zamieszkali razem przed ślubem? Jaka jest różnica między chujem i mną? Taka, że jest od Eleonor młodszy. Daj im spokój. Skąd miałam wiedzieć? Myśleliśmy z Tatą, że jest tu przyjaciół. Bardzo się o niego martwiliście. Adrian może zostać kaleką. Upodobniłeś się do Lucy i zaczynasz z tyle powodu dramatyzować, dowiodłaś wiele razy, że to twoja specjalność. Na pewno jesteś bardzo szczęśliwy, że się ode mnie uwolniłeś. Trafiłaś. W przyszłym tygodniu rzenie się z Rosją. Myślisz, że przyślę ci prezent? Wystarczą mi dobre życzenia. Informuję cię, że wyjeżdżamy do Hiszpanii i więcej nas nie zobaczysz. Adrian stał się taki, bo pozwoliłeś mu z Fernando na taką rozwiązość. Mnie do tego nie mieszaj. Na nic mu nie pozwalam. Posłuchaj uważnie, bo powiem to tylko raz. Masz zostawić mego syna i przestać nim manipulować. W przeciwnym razie zrobię to, czego nie zrobiła ci twoja choroba. Kim ty jesteś, żeby mi grozić? Kim? Z rozpaczoną matką, która widzi, jak ktoś niszczy jej dziecko. Skoro tak bardzo go kochasz. Skoro tak go kochasz, zabierz go sobie. Przyznaję, że pomyliłem się w ocenie. Pomyliłem się. Adrian nie nadaje się do niczego. Do niczego. Zabieraj go. Nie porównuj się z Juliem. Ty nikogo nie wykorzystujesz. Czemu aż tak go nienawidzisz? Czym zgrzeszył? Tym, że jest biedny i młody? A może on kocha Eleonorę? Co taki chłopak może widzieć w takiej kobiecie? To samo, co ty widziałeś kiedyś. Cześć. Co ci się stało? Pobyłem się z tym durniem, tym narzeczonym twojej matki. Wiem, że miałeś ochotę z nimi mieszkać, ale ja się na to nie zgadzam. Jeszcze dziś wrócisz do domu. Pani Lucia obiecała, że pomoże uwolnić Luisa. Miejmy nadzieję, bo po tym, co Adrian powiedział Andrei, nie jestem taka optymistyczna. Będzie musiał podporządkować się matce. Nigdy tego nie robił, więc. Więc i teraz nie będzie inaczej. Ma poparcie dziadka, który będzie stał za nim murem. Co jeszcze przede mną ukryłaś? O Luisie? O niej. O tobie, o ludziach, u których bywasz. Nie rozumiem, o co ci chodzi. Od dawna przyjaźnisz się z Luisą. Mieszkałaś u niej. Czy przyjmowałaś wtedy u siebie mężczyzn? Ty poważnie o to pytasz? Oczywiście, że nie. Ktoś by pomyślał teraz, że jestem taka cicha pęk, która idzie w życiu za złym przykładem. Luisa nigdy, nigdy nie robiła tego przy mnie. A gdyby nawet to, co, po tym, co przeszłam tu. To...

Adrianowi potrzebna, Adrianowi potrzebna jest dyscyplina, ale nie ja będę go wychowywać. Nie chcę go znać. Mieszkanie jest moje, i to ja zdecyduję, kto tam będzie. Choć nie chcę, żeby z tobą mieszkał. Jak mogłaś wyrzucić go z mojego z mojego domu, tłukąc linijką? Musiałam się bronić. A linijka jest moją jedyną bronią. Miałam się wynieść, bo głupi dzieciak mnie sprowokował. Uważaj, jak mówisz o moim synu. Bardzo uważaj. Nie będę z Tobą dyskutował. Nie będę. Wystawiłam na sprzedaż dom w Milagros. Było Ci tak pilno? Potrzebuje pieniędzy. Wszystko mi jedno, co Eulalio zrobi z firmą. Nie mogę uwierzyć, że Lucia od tak zostawia firmę. Nie chcemy, żeby cokolwiek między nami stało, rozumiesz? I znów jest dobra. Powinnaś się z tego cieszyć. Życzę Ci, żebyś był bardzo, bardzo nieszczęśliwy. I żeby okazało się, że Lucia jest zupełnie inna niż myślałaś. To nie wszystko. W Twojej karierze niech idzie Ci tak źle, żeby nikt nigdzie nie chciał błyskawicy Waldesa. Nie muszę mówić, że życzę Ci dokładnie tego samego. Dzięki Ci za dobre słowa. I ja Ci dziękuję, kochane. Potwierdzasz swoją klasę, swoje wielkie i silne uczucia. Chcesz Adriana, oddaję ci go. A ty mnie krytykujesz. Bez komentarza. Który lekarz zajmuje się Adrianem? Cześć, by cię to obchodziło? Nie twój interes. Jest pod dobrą opieką i wkrótce Cześć, będzie zdrów. Myślałem, że ciebie również nie obchodzi. Ostatnio powiedziałaś, przyszłam cię tylko ostrzec. Masz zostawić mego syna. Inaczej drogo mi za to zapłacisz. Ocknij się. Oddaję ci go. I nie zapominaj, że że to ja jestem tym El złym for you.